Cześć, witajcie serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek kulinarny Superfoods na moim kanale. I dzisiaj chciałam Wam zaproponować, jak zrobić <clears throat> pysznego hamburgera z sosem jogurtowo-naturalnym, czosnkowym, pikantnym, z wędliną, z serem, z kiszonym ogórkiem, z jajkiem na twardo, troszeczkę tak w takim stylu <clears throat> innym niż ostatnio, także co będziemy, słuchajcie, potrzebować? Zaczynamy. Będziemy potrzebować jedną bułkę albo kilka bułek. Właśnie tutaj mam taką bułkę hamburgerową. Będzie potrzebna również jedna cebulka, dwa jajka ugotowane na twardo, które zaraz obierzemy. Do tego przyda się szynka, żółty ser. Również do tego hamburgera potrzebne będą kiszone ogórki, troszeczkę świeżego czosnku. Tym razem mam jogurt naturalny, z którego zrobimy sos, wyciskarka do czosnku, nożyk oraz grill. Słuchajcie, ja tego grilla w tej chwili już sobie włączę. I on mi się będzie tutaj nagrzewał. I tak, w pierwszej kolejności trzeba będzie, słuchajcie, pokroić cebulę na właśnie takie <clears throat> plasterki, żeby zgrillować tą cebulę razem z bułką hamburgerową. Także sobie tutaj całą taką cebulę jedną pokroję. Także ja bardzo lubię cebulę, ja lubię czosnek, polecam Wam właśnie serdecznie w tej chwili na... Tutaj sobie zrobimy takie krążki. No i taką bułeczkę też tutaj <clears throat> będziemy grillować. Także słuchajcie, ja Wam pokażę. Tutaj mam grilla rozpalonego. Może się bardziej tutaj w tą stronę przesunę. On już mi się tutaj nagrzewa, także taki mały elektryczny grill, bardzo dobry. No i teraz tak, bułeczkę sobie tutaj układam z tej strony. No i teraz będę też również przykładała, wkładała cebulkę. A już jest grill gorący. Już naprawdę się bardzo szybko nagrzewa. No ja będę też grillowała tą <clears throat> cebulkę razem z bułeczką. Tak. I teraz to zamykamy. Mówi.
Okay. Także jaja są już tutaj, jajeczka pokrojone, kiszony ogórek. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. No, zobaczcie, już się bułka, można powiedzieć, zrobiła, bo to się robi naprawdę bardzo szybko. Ja teraz jeszcze tylko cebulę, słuchajcie, przewrócę na drugą stronę. W sumie to nie trzeba obracać, ale jeszcze cebula mogłaby się jeszcze troszeczkę tutaj grillować. Że niech się grilluje jakiś taki mniejszy ząbek czosnku, bo jeden ząbek na taki jogurt, dwa duże to już jest naprawdę ostro, a jeden to już wystarczy, a ja sobie jeszcze dodam taki mniejszy. Także półtora takiego. Jest bardzo intensywny ten czosnek, także jak jest surowy, to naprawdę będzie naprawdę wyczuwalny. Także wszystko, ile lubicie tego czosnku. Jak lubicie dużo, to dajecie dużo, jak lubicie mało, to dajecie mało. Dobrze, i teraz dodamy też troszeczkę soli i pieprzu. Tak, do tego sosu. <clears throat> Tutaj cebulka się, wszystko się elegancko tutaj robi. No i także ten kolejny raz pokazuję Wam, jak się robi przepyszny sos czosnkowy. Ja przestawię tam. I teraz kiedy już jest to wszystko, ja tego grilla trochę wyłączę. Kiedy mamy, słuchajcie, zrobionego hamburgera, bułka jest gorąca, aż parzy. Ok, teraz tak, tutaj na bułeczkę dajemy sos czosnkowy, tak. Dużo sosu czosnkowego. Teraz tak, na sos czosnkowy szynka. Teraz dodamy sobie jajko. Proszę zobaczcie, dodamy sobie takie jajko, kiszony ogórek. Też dodamy sobie kiszonego ogórka. Teraz dodamy sobie na przykład, robimy naprawdę na wypasie tego hamburgera, plaster sera. No i teraz sobie tutaj przełożymy też cebulkę grillowaną, która jest przepyszna, chrupiąca i gorąca. Ok. Tak, wszystko tutaj dodajemy. <clears throat> Dodajemy sobie na to spokojnie drugą warstwę sosu czosnkowego. No i znowu, słuchajcie, dodajemy sobie trochę jajka.
Kiszony ogórek, <clears throat> plaster szynki oraz, słuchajcie, żółty ser. No i tutaj jeszcze jedna troszeczkę cebulki. Ok. I teraz jeszcze, słuchajcie, do tego, <clears throat> żeby był jeszcze fajniejszy smak, dodamy sobie, słuchajcie, trochę ketchupu. Tak, no i jeszcze tutaj można sobie cebulę dorzucić. To, co nam zostało, słuchajcie, zamykamy i mamy przepysznego takiego hamburgera, którego serdecznie Wam polecam. Zobaczcie, jest świetny. Już można po prostu podawać takiego hamburgera. Natomiast ja jeszcze go zapiekam i tutaj go wstawię, żeby ten ser mi się jeszcze, słuchajcie, rozpuścił. Także ja go tu jeszcze podgrzeję.